Stres zmienia sposób, w jaki myślisz. Zaczynasz widzieć świat przez czarne okulary. Wszystko wydaje się trudne, groźne, bez wyjścia. Pod wpływem stresu twój mózg szuka zagrożenia i koncentruje się na tym, co może pójść źle. Upraszcza rzeczywistość, dzieli świat na albo, albo. Albo sukces, albo porażka, albo będzie dobrze, albo beznadziejnie. Generuje katastrofy. Wyobraża sobie najgorsze scenariusze. To wszystko miało sens ewolucyjny. Kiedyś, wiele lat temu, bo lepiej było przestraszyć się na zapas, niż zignorować zagrożenie. Tyle tylko, że kiedyś tych realnych zagrożeń dotyczących utra- utraty życia czy zdrowia było więcej. Dziś one mają miejsce bardzo rzadko. Dlatego dziś te biologiczne mechanizmy wywołujące reakcję stresową często działają przeciwko nam. Nasze mózgi nie widzą różnicy pomiędzy rzeczywistym a wyobrażonym zagrożeniem. I to, w jaki sposób stres zmienia nasz sposób myślenia, to właśnie jest zwane potocznie zamartwianie się, czyli jeden z podstawowych objawów przewlekłego stresu. A zamartwianie się to już jest prosta droga do powstawania zaburzeń lękowych i depresji. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby nauczyć się rozpoznawać te stresujące myśli, zatrzymać się przy nich i zmieniać na wspierające dla nas. Dokładną instrukcję tego, jak to robić, znajdziecie w e-booku Pożegnaj się ze stresem, do którego pobrania serdecznie zapraszam. Link znajdziecie w opisie profilu. Do zobaczenia!